Zrobimy sobie tutaj mały postój, co? Fajne miejsce. Na góreczce. Dobra. Pościągałem te pomarańczowe odblaski z felg, że tak powiem. Czekajcie, pokażę wam z bliska. No te tutaj. I wydaje mi się, że wygląda to teraz dużo lepiej, co? Oczywiście tak nieudolnie, bo ściągałem to rękami, a pasowało to zapalarką pościągać, ale na taki wersja bida to coś tam jedzie. Nie jest źle.
Powiem wam, że jest mega skwar, bo jest 31 stopni, 32. Tak mi pokazywało rano i naprawdę cieplutko. No ale co by zrobił człowiek, gdyby się nie przejechał, prawda? Oj tak. Co, niedługo zamawiamy pierwsze części do Katie i będzie się działo. Chodzi to, fajnie chodzi. Ale piździ słońcem. Fajnie chodzi. Tylko jestem ciekaw, bo ten dyfuzor, co nie, ma taki dość pognieciony i będę chciał go gdzieś na wakacjach te wgniotki powyciągać i jestem ciekaw, czy mi to coś podniesie mocy. Czy będę czuł, że jakoś coś lepiej, bo po coś on prosty był, prawda? Zawieszenie trzeba będzie troszeczkę usztywnić, bo jest strasznie miękkie. Nawet za bardzo, bo jak się robi stopi, to strasznie dochodzi do spodu. Ale tak to co no. Sprzęcior fajny, ale więcej będzie vlogów takich z GoPro, mam nadzieję, bo takie są ciekawsze, wiecie. Z pierwszej perspektywy, jeszcze jakieś przypołowe są czy coś. To już w ogóle każdy chce oglądać, prawda? Dobra, to co? Jedziemy dalej. Krótki postój był, napiłem się. I lecimy. Strasznie mam zajawkę, żeby, wiecie, spróbować coś na gumie. Tylko się trochę cykam, bo na gumie nigdy nie jeździłem wcześniej. Na pitbike'ach coś próbowałem, ale to jest trochę co innego, bo tam jak nie pociągnie, to sobie schodzę i <laughs> po problemie, a tutaj no, to sobie tak nie zajdę. Ale grzeje, ja pierdziulę. Jedno ważne pytanie, czy wziąłem statyw? Wziąłem. A monopol jest, wszystko jest, dobra, możemy jechać. Paliwa za dużo nie mam, jak zwykle, więc...
Próbujemy sobie ze sprzęgła strzelić, co?
Ciepło, grzeje. Oj tak. Dobra. Dla tych, którzy są tutaj nowi, to co, zapraszam do śledzenia kanału. Się będzie dużo działo z tym komarkiem. A i tak.